Dobry wieczór, drodzy przyjaciele. Dzisiaj będziemy kontynuować rozmowę o waszym ulubionym mięśniu pośladkowym. Co zrobić, żeby podczas chodzenia mięsień pośladkowy pracował, rósł i żeby nie trzeba było wykonywać żadnych ćwiczeń, a wszystko było u was w porządku. Już wiemy, jak ona działa, w jakim momencie pracuje, ale są jeszcze pewne niuanse. Bardzo ważna jest praca rąk podczas chodzenia. Kiedy idziemy, wykonujemy też ruchy rękami. Nasze ręce się poruszają. Zwróćcie uwagę, że może być kilka rodzajów ruchów. Ten ruch można wykonywać różnie podczas chodzenia. To znaczy, że ręka porusza się do przodu i do tyłu, wykonuje ruchy, ale wykonuje je na różne sposoby. Pierwszy wariant tego ruchu, który wykonuje ręka, to wariant normalny. To wtedy, gdy podczas ruchu ręka cofa się do tyłu. Tutaj ręka prostuje się prawie całkowicie i idzie do przodu, tutaj trochę się rozluźnia, łokieć wychodzi przed tułów i ten ruch wykonują przednie mięśnie naramienne. Tutaj ręka znajduje się praktycznie w jednej linii ze stopą. To znaczy, że nie jest dalej niż stopa, tutaj jest ręka. Zaczyna się poruszać, jakby kontynuując ruch, wykonuje ruch w górę, właśnie tak. Bardzo ważna jest inercja podczas kroku, dlatego tym ruchem jakby tworzy się napięcie mięśni, biceps się napina, naramienny się napina. I tym ruchem ona już jakby dzięki inercji wychodzi do przodu. Podczas kroku kluczowa jest inercja, ruch bezwładnościowy. Stale powtarza się raz, dwa, to znaczy tym ruchem jakby wykonujemy taki zamach, a tym ruchem ręka już dzięki temu wychodzi do przodu. Jeśli nie będzie dobrego ruchu do tyłu, tego właśnie, to te mięśnie będą musiały cały czas generować wysiłek z nieruchomego punktu. I żeby to zrobić, trzeba będzie cały czas pomagać sobie tułowiem. Takie dodatkowe ruchy, wykonywanie tego w pierwszym wariancie, drugi wariant nie jest zbyt dobry. To wtedy, gdy wasza ręka wychodzi do przodu i obraca się grzbietową stroną do przodu, tutaj przy obrocie ręki, właśnie w takiej pozycji, kiedy ona jest tutaj, zamiast przedniego aktonu naramiennego zaczyna pracować środkowy akton naramienny, widoczny mięsień, który unosi nam ramię na bok. Wykonuje taki ruch i powstaje takie połączenie między mięśniami. I z powodu zmiany balansu, kiedy ruch ręki odbywa się w ten sposób, zamiast dużego mięśnia pośladkowego zaczyna pracować mięsień pośladkowy średni. Napina się środkowa część naramiennego, pracuje mięsień pośladkowy średni. Podczas kroku macie takie połączenie i przy tym ręka sama się obraca łokciem właśnie tutaj.
To bardzo szkodliwe dla stawu i łopatki, które zmieniają potem swoje położenie właśnie w taki sposób. To znaczy, że wasz łokieć zaczyna patrzeć na bok podczas kroku, pojawia się niewystarczający ruch do tyłu i nieprawidłowy ruch pod nieprawidłowym kątem do przodu. Przy tym podczas kroku zawsze będziecie się trochę przechylać na jedną stronę, na drugą stronę. Jeśli ruch jest wyraźny z jednej strony, to będzie się pojawiał tylko w jednym kierunku. Z powodu tego, że delta jest niewygodna, środkowy mięsień unosi rękę do przodu, przez co bark się uraża, boli podczas chodzenia. Może boleć też czworoboczny, może być przeciążony, napięty. I wtedy ręka przestaje się w ogóle ruszać. Jeśli jest obrócona w tę stronę, to po jakimś czasie zaczynasz chodzić w ten sposób. To znaczy, ta ręka na przykład obróciła się tutaj i już podczas kroku będzie wykonywać minimalne ruchy. Główne ruchy, aby zachować równowagę i inercję, będzie wykonywało ramię. I kolejnym ruchem jest to, kiedy całkowicie przestaje pracować zarówno środkowa, jak i przednia część naramienna. W tym przypadku pojawia się u Ciebie tylko jeden ruch. Tutaj, właśnie w łokciu. Tutaj ręka może iść do tyłu nawet całkiem dobrze, mniej więcej normalnie. A do przodu wychodzi tylko taki ruch. W tym ćwiczeniu krok będzie krótki. Ciągłe przechylanie się do przodu przeciąży i sprawi ból kręgosłupa lędźwiowego. Jeszcze gorzej, gdy te dwa nieprawidłowe ruchy się łączą. Wtedy ręka będzie się zginać tutaj. To znaczy pojawia się taki ruch właśnie tutaj. I tak więc, jeśli chcecie, żeby pośladek pracował, trzeba, żeby pracował mięsień pośladkowy i nic mu nie przeszkadzało. Ręka jest potrzebna, ponieważ ręka jest nam potrzebna podczas kroku, żeby tutaj nie upaść, żeby tutaj nie upaść. Do przodu używamy stopy. Stopa jest zgięta do siebie i używamy ruchu ręki, czyli ręka wykonuje ruch, ona zatrzymuje. To jest upadek do przodu, żeby nie było upadku do przodu. Raz wykonujemy zamach ręką, zostajemy mniej więcej w takiej równej pozycji. Co zrobić? Jak przywrócić ten ruch? Przede wszystkim trzeba osiągnąć synchroniczną pracę ręki i nogi podczas kroku, żeby wychodziły do przodu jednocześnie. Żeby ręka nie szła do środka, kiedy idzie do tyłu i nie wychodziła za bardzo na zewnątrz. To ćwiczenie jest bardzo proste, nauczy Was to robić. A więc do tego będziecie potrzebować ściany. Stajecie przy ścianie, nogę ustawcie w taki sposób, żeby pięta dotykała ściany, a palce były na podłodze. Rękę przeciwną do tej nogi połóżcie na ścianie, dotykając jej. W ten sposób ustawiliście się, wyprostowując rękę w łokciu.
I teraz zaczynacie wykonywać ruch ręką i nogą synchronicznie. Tutaj z tyłu wasza pięta powinna dotknąć ściany i ręka również powinna dotknąć ściany. Tutaj ruch powinien się zakończyć, kiedy wasza pięta dotknie, a ręka w tym momencie powinna się zatrzymać. Te dwa ruchy ćwiczycie, trenujecie na jedną stronę, na drugą stronę, pracujecie nad stabilnością, robicie tak, żeby to ruch ręki i nogi był zsynchronizowany. Przy każdym kroku, żeby podczas ruchu wychodziły one synchronicznie do przodu. Zaczęło wychodzić właśnie to ruch, właśnie taki, tak. Czyli nauczyliście się wystawiać nogę do przodu razem z ręką, dalej dodajecie drugą rękę, którą do tej pory nic nie robiliście. Zaczynacie ten ruch z takiej pozycji, wystawiacie nogę do przodu, a druga ręka w tym momencie do ściany. Oto znowu dochodzicie do tego miejsca, to już jest z przodu i zmieniacie ruch, zmieniacie położenie rąk razem z ruchem nogi. Właśnie do tego musicie się przyzwyczaić. Przyzwyczaić się do tego, że ręce pracują razem z nogą, pracują synchronicznie. Potem to ćwiczenie zaczynacie już robić bez ściany, znajdujecie na podłodze linię, żeby mieć jakiś punkt odniesienia, znajdujecie linię, stajecie tak, żeby była na środku i zaczynacie robić krok. Zrobiliście krok, macie tak samo jak przy ścianie. Wszystko robicie. Ręka z przodu, noga z przodu i to właśnie ruch powtarzacie. Jeden, trzy zrobiliście, raz, dwa, trzy przenieśliście ciężar, potem znowu zrobiliście jeden, dwa, trzy, przenieśliście ciężar, zrobiliście, jeden zrobiliście, dwa zrobiliście, trzy, trzy ruchy zrobiliście, ciężar przenieśliście. Zwróćcie uwagę, że w momencie, gdy rękę wysunęliście do przodu, ręka znalazła się tutaj przed wami. Kiedy będziecie przenosić ciężar na tę nogę, ręka nadal powinna pozostać z przodu. Jeśli ona pójdzie do tyłu, jeśli zaczniecie zmieniać ręce zbyt wcześnie, to wtedy do przodu się przewrócicie. Tutaj trzeba przenieść ciężar, potem zmienić ręce, przenieść ciężar, potem zmienić ręce. To znaczy, to ćwiczenie jest z zatrzymaniami. Trzeba je wykonywać, żeby się nauczyć. Utrzymywać właśnie każdą z tych pozycji, nie tracić w nich równowagi. Musicie umieć też kontrolować położenie rąk, żeby ręka nie schodziła do środka, żeby z tyłu była wystarczająco dobrze wyprostowana. Właśnie tak.